Co on myśli, kiedy idzie spać o tobie? Mężczyzna, tak? Zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach dzisiaj. Oj, coś było kłamstwo w tym, że ty czekałaś na spotkanie, a jego nie ma, tego spotkania. I ty taka rozczarowana tym czekaniem, że ile można. Oj, a ty jesteś taka, oj, zazdrosna jesteś. O kogo ty jesteś taka bardzo zazdrosna? I zła <laughs> możesz być już, chociaż sama po sobie bardzo czula, energiczna, taka kobieta, która pewna w sobie, niezależna, niezależna i finansowo, od mężczyzny tak jakby niezależna, ty sobie sama po sobie możesz być. I tu okazuje się, że jesteś taka zazdrosna i już nie ufasz w tym, że mężczyznom, dlatego że może tak, miało być spotkanie, a tego spotkania nie było. O takich energiach, że miało być spotkanie i nie udało się. I ty taka czekałam, czekałam, ja już zmęczona tym czekaniem. Dobrze, no i teraz zobaczymy, co mężczyzna myślał, kiedy już położył się spać. Nie wiem. <laughs> Dobrze, zobaczymy, co ty myślał o tej kobiecie, która teraz to ogląda. Powiem tak, mężczyzna widzi w tobie kobietę, która bardzo jest piękna, która jest pewna, która taka, że wie, że ty podoba się mężczyzna. On wie, że ty taka kobieta, którą pragnie nie tylko on, ale i inny mężczyzny. To, że możesz być na odległość, ale nie zawsze. Może być po prostu w tym momencie macie taki troszeczkę między wami jakaś sytuacja, że gdzieś tam chłód poszł taki, tak? I to, że on widzi w tobie to, że ty nie jesteś taka kobieta, z którą można byłoby tak, dzisiaj pobawić się, a jutro odejść i znowu później przyjść, tak? Że ty trudno jesteś do kompromisów, tak? Że ty starasz się, żeby to było tak, można powiedzieć, sprawiedliwe, szczere, takie te jakiś kontakt z mężczyzną, tak? I ty, jeśli tobie coś nie podpasuje, ty nie będziesz iść na kompromis, ty nie będziesz biegać za mężczyzną, ty możesz odejść, jeśli gdzieś tam kochasz, tak? I trzymać ten chłód. No tu mężczyzna myśli o tym, że chociaż ty jesteś daleko, ale on rozumie, że on czeka na te spotkania, on chce, żeby On czuje od ciebie miłość jednak. Ja widzę, on czuje, on czekał na to, powiem, że ty pokażesz jemu gdzieś tam swoje uczucia, chociaż minimalnie, ale on czuje jednak, że no coś jest między wami, tak? I on rozumie, że ty na niego czekasz. On to wszystko rozumie. Dobrze, jeszcze co? On myślał. Czemuś martwi się o pieniądzach. Powiem, że, bo on rozumie, że z tobą trzeba zarabiać. On bardzo martwi się. Dlaczego rozumie, że to, co on zarabia teraz, nie wystarczy, dlatego że musi zarabiać na stabilną jakąś większą kwotę. I on przez to też taki troszeczkę myśli bardzo za dużo, nie, że to dla niego jest problem i że to na stabilno trzeba zarabiać jakieś duże pieniądze. A czy ty naprawdę taka jesteś, że ty potrzebujesz dużo pieniędzy, Anoka? Czy ty naprawdę jesteś taka? Uch. No powiem tak, nie. Ty po prostu na tyle jesteś, widać był u ciebie związek wcześniejszy i ty jesteś rozczarowana mężczyznami. I tu nie chodzi o to, że ty rozczarowana finansowo, nie. Ty po prostu patrzysz na to, że mężczyzny zachowują się jako niedojrzałe mężczyzny, tak? Które tutaj kontaktują się, tutaj gdzieś tam unikają kontaktu, dzisiaj on zły, jutro on znowu jest. I po prostu ty jesteś już zmęczona tym wszystkim, tak? I to nie chodzi o finanse, nie. Ty pokazujesz to, że najważniejsze, żeby człowiek pracował i rozwijał się i nie bał się zmian. Tobie ważne to, ty po prostu już tak, może zraniona jesteś, bo tutaj tak, że może to, że mężczyzny jakoś tak pokazują, że ty ich możesz popatrzeć na nich i jakoś zobaczyć tą sytuację, ale czemu jest takie uczucie, że mężczyzny cię boją się, że gdzieś wymagająca możesz być i dlatego tutaj idzie tak, wymagająca, oni czemuś myślą, że ty potrzebujesz pieniędzy, że ty nie jesteś ta kobieta, która gdzieś tam dla ciebie nieważne, to dla ciebie ważne. Ty możesz też tak jakby zranić mężczyznę, oni też boją się, bo ty naprawdę jesteś kobietą, która daje do myślenia i przyciąga i u ciebie można zakochać się. On to też myśli o tym, a tak naprawdę To nie jest tak, że tobie potrzebne pieniądze, nie? Że ty potrzebujesz. Najważniejsze, żeby człowiek pracował i miał chęć do tego, żeby rozwijać się i robić jakieś zmiany, tak? Co jeszcze on myślał? Że nie może tobie otworzyć się czemuś. Czuje się takim chłopaczkiem, który sam po sobie jest mężczyzna, tak? Ale czuje się przy tobie jak to chłopaczek taki, który boi się powiedzieć coś, czy boi się otworzyć się. Może być mężczyzna młodszy, bo w takich energiach pokazał się, ale może być dlatego, że nie może otworzyć się i ma takie zablokowania takie trochę, że ja chcę, tak? I może czasami ty i gdzieś tam pisałaś do niego, albo jakiś kontakt nawiązywałaś, albo spotkania, nie? Ale on nie może tobie otworzyć się. Może też kontakt może być stracony, tak jakby nie odzywa się do ciebie. I on to rozumie wszystko. I on to wszystko rozumie. On czemuś widzi cię taką kobietę, która coś nie tak to powie, że taka więcej rozum włączasz. To, że ty jesteś piękna, przyciągająca, to jedno, to, że ty znasz sobie cenę, to też, ale ty też rozum więcej włączasz i on może ty jesteś mądrzejsza gdzieś tam i on taki boi się otworzyć się tobie i dlatego on milczy po prostu. Tutaj mężczyzna przechodzi transformację swoją, powiem, że i a co ty coś... Oj, mężczyzna tu zraniony. Ja powiem, tutaj mężczyzna przechodzi swoją transformację w życiu. Tutaj mężczyzna idą zmiany, może nie ufać nikomu, może być związane z tym, że on zmienia swoją zaraz energię, że na tyle był pewny w sobie, teraz czemuś on chce być stabilnym po prostu, troszeczkę gdzieś tam unikać kontaktu z ludźmi. I on czemuś to, że on zraniony, może być tak, że widzi obok ciebie też mężczyzny kręcą się, też może tak być. Albo po prostu widzi siebie w takich energiach, że on nie może pokazać uczucia, bo stracił jakąś taką pewność, może nie może zaufać, bo jest zraniony, chociaż sam po sobie bardzo tęskni za tym uczuciem przyjemności w życiu. No ciekawo. Dobra, będziesz działać w tym kierunku tej dziewczyny? Rozmowa będzie. I bardzo szybka rozmowa, ale szybciej to, że on czeka czegoś od ciebie.
Nie wiem dlaczego, ale jakoś oczekuje od ciebie, że ty odezwiesz się do niego jakoś, że ty będziesz chciała porozmawiać, poflirtować jakoś tak. Nie on, a ja mówię, że on po prostu boi się już zaufać, czy boi się twojej reakcji, że ty jakoś możesz odreagować na niego inaczej. I on taki, co robić, co robić? No mówię, że mężczyzna tak jakby nie może tobie otworzyć się całkowicie. Takie nie może zaufać, bo zraniony jest. Gdzieś była u niego sytuacja, gdzie u niego teraz przychodzi transformacja i on zmienia swoją energię. Tak jak na razie ja myślę, że albo no ty odezwij się od 6 dni do miesiąca, ty sama odezwij się. I to wszystko jakby zmieni, bo on taki jak to ty sama będziesz chciała tego. Albo on pokaże swojej jakimś takim inicjatywy i że ty zmienisz, albo ty będziesz chciała mu pomóc, od jakoś tak. Tak jakby to też pomoc taka ta, że ty chcesz pomóc porozmawiać i tak jakby będzie lepiej, nie? Taki kontakt lepszy między wami.